A wy kurwa, ja pokażę wam parę glitchy, więc bez pierdolenia przechodzimy od razu do rzeczy. Do pierwszego glitcha będzie potrzebny nam opresor i musimy się nim dostać pewne miejsce. Dostanie się do tego miejsca zajęło mi 2 godziny i prawie żem kompa wypierdolił przez okno. Musimy się nim dostać tutaj. Uzupełnię sobie życie, bo znów coś spierdolę i zginę. Najpierw musimy wybić na tylnym kole. Gdy to zrobimy, odpalamy dopalacze. A potem sobie lecimy. W tym miejscu jest kamień i pewnie was to chuj obchodzi, ale to nie jest zwykły kamień, niż posiada on paranormalne zdolności. Aby aktywować paranormalne zdolności tego kamienia, trzeba wejść tryb pierwszoosobowy. Potem bierzemy rozpęd i skaczemy. Jak widać, wypierdoliło mnie w powietrze. W tym miejscu jest taka popierdolona brama, gdy będziemy próbować na nią wjechać, to zgodnie z prawami fizyki powinno nas wypierdolić w powietrze.
In their tongue, he is Dovahkiin, Dragonborn.
Teraz pokażę wam glitch na nieśmiertelność, będzie nam potrzebny RC Bandito. Klikamy lewy alt, a następnie klawisz F. Teraz znowu klikamy klawisz F.
Puszczamy klawisz Alt, a następnie szybko wchodzimy w menu pauzy, a potem wychodzimy. I teraz jesteśmy nieśmiertelni. Niestety Leonzak jeszcze nie wytrzeźwiał po ostatnim melanżu i nie ma mnie kto zabić, więc muszę sobie radzić sam. Jak widać, wjechałem na minę i jeszcze żyję. Ten glitch ma tylko jedną wadę, nie można atakować, bo się nie da. Przez przypadek znalazłem jeszcze jeden sposób. Wszystko robimy tak jak wcześniej, tylko nie wsiadamy na motor. Pamiętajcie, żeby trzymać cały czas klawisz Alt. Policja mnie napierdala i gówno mi robi, nie trzeba nawet pobierać hakco, żeby być cheaterem, wystarczy naumieć się kilku glitchy i już jesteśmy prawie jak cheaterzy. Miałem wstawiać te gówno już na YouTube, ale dowiedziałem się, że dzięki temu glitchowi można też być niewidzialnym. Ten motor sam nie jeździ, nim kieruje Leonzak. Aby wykonać ten glitch, będzie nam potrzebny ten pojazd, musimy wjechać w nim tutaj. Stajemy w tym miejscu i czekamy, aż nasz wypierdoli. Mnie to nie wyjebało zbyt wysoko, ale kiedyś wypierdoliło mnie wyżej, niestety tego żem nie nagrał. W tym miejscu jest kolejna popierdolona ściana, aby przez nią przejść trzeba zrobić to co ja. Gdy nasza postać będzie spadać, otwieramy spadochron i zwiedzamy sobie Los Santos od środka.
I to będzie tyle w tym pojebanym odcinku, ja spierdalam się najebać, czytał syntezator mowy.